Pora monsunowa jest niefajna, bo to są naprawdę obfite deszcze, y, które powodują to, że w domu jest wilgoć, nie schnie pranie, y, drzwi i framugi i okna pęcznieją, więc nie można domknąć drzwi do łazienki. Rzeczy, których się długo nie używa, są pokryte takim niefajnym nalotem, taką trochę pleśnią.
Mhm.
Y, w domu też tak dziwnie pachnie, ja muszę wtedy wszędzie kadzidełka palić, bo ten zapach jest jednak, e, przytłaczający.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, skorpion może wejść do domu, bo on też sucha, szuka jakiegoś suchego miejsca.
O matko.
E, no i są też jadowite węże.
Mhm.
One niby stronią od siedlisk ludzkich, ale się zdarzają. I wtedy na przykład jak, nie wiem, idziemy wieczorem, to zawsze dobrze mieć latarkę z telefonu, czołówkę, cokolwiek i też nie iść gdzieś tam po trawniku, coś tylko tak jakby środkiem chodnika. Ja też powtarzam gościom, turystom i tak dalej, żeby w hotelach nawet lepiej ścieżką niż gdzieś tam po trawnikach, bo te zwierzęta po zmroku gdzieś tam jednak wychodzą.
Mhm. Mhm.
No i choroby tropikalne tak. Mają dużo chorób odkomarowych niestety, czyli właśnie jest denga. W tym roku też jest duży wysyp choroby, która się nazywa chikungunya. To jest też odkomarowa choroba, która powoduje bardzo bolesne problemy ze stawami i nawet młodych ludzi potrafi unieruchomić na wiele tygodni. No i nie ma na to, znaczy są już jakieś tam pierwsze szczepienia, ale one jeszcze nie są jakoś powszechnie dostępne.